O, witam i dzień dobry lub dobry wieczór. Wśród kamieni, przy polach, w lasach można znaleźć różne ciekawe okazy do ogródka, do kolekcji lub do akwarium nawet, nie? Też, nie? No i też skamieniałości można znaleźć, nie? No, ja ich tam i tak wiele znalazłem, teraz nie będę akurat pokazywał, bo w tym momencie nie mam nic w tym momencie, ale ciekawostki są. Na przykład o, tu jest już skamieniałość. O, ktoś pomyślał zwykły kamień, nie? Ale nie. Jest to skamieniałość, jakaś część jakiegoś żywego organizmu z triasu albo coś możliwe i z karbonu. No, jakieś płaskie, ciekawe kamienie. No, głazów to nie zabierzemy do nawet taczki. O, ważą tonę, dwie, nie. No ale ciekawe, można wśród nich eksponaty sobie znaleźć. No i tutaj skamieniałość. Tak oszlifowano tego, że nie wiadomo, może to było jakieś półtonowego jakiegoś stwora. Tak jak mówiłem, z triasu lub karbonu. Dokładnie to nie wiem, ale to z tych czasów. A większość to są skały wulkaniczne, także o, to jest piękny kamyczek. O, jaki ciekawy. O. A pójdziemy dalej. Tak, koło tych kamieni. Co tu mamy? Prawdziwki. Oczywiście. Piękne. Dwie sztuki. A tu tutaj jakieś maszyny. No, można przerobić na topór.
Maślaki też należą do grzybów szlachetnych, ale na razie nie zbieram ich, bo nie mam miejsca. Dobra.